Wszyscy, każdego możemy znać. Proszę pana. Weź, proszę pana. Ale co pan robi teraz?
Czy pan jest idiotą? Niech pan mi odpowie.
Dobrze.
Pan jest idiotą. No to ja zadaję panu pytanie.
Szanowny pan, no będziemy mieli konsekwencje. Pan siądzie, bo macha tutaj rączką niepotrzebnie. I podnosi pan głos i zakłóca pan porządek. Możecie sobie to nagrywać i tak to jest online i nikt tu się, nikt tu się nie będzie też przed kimś, e, jakie zniszczycie życie. Siądzie pan, proszę, bo, bo naprawdę. No to wzywa pan, no przecież. Szanowni Państwo, zamykam dyskusję w tym punkcie. Oczywiście informuję, że projektodawca wnosi o nieuwzględnienie z złożonych uwag. Przystępujemy do rozpatrzenia uwag zgodnie z załącznikiem.